Witam was bardzo serdecznie. Pytania od widzów, ale w stylu świątecznym. Nie zapomnijcie o subie, łapce górze i wbijamy 1000 subów do końca roku. No i możemy przejść do filmu. No to pierwsze pytanie. Co się stało z serwerem Pandy Marcysia? No niestety jakaś grupka mi postanowiła mi zniszczyć. No sadgę. No to kolejne pytanie. Czy masz dziewczynę? Nie mam. Jaki jest najlepszy serwer w Polsce według ciebie? Kiedyś to gram najwięcej na Minecrafcie, był mój ulubiony, a przestałem już z tego, co wam mniej tam grać. No to kolejne pytanie. Z jakiego miasta jesteś? A nie powiem wam, bo będziecie mnie śledzić. No to kolejne pytanie. Nie wiem, czy można nazwać pytaniem, ale nieważne. Bardzo lubisz OBS. No lubię. A widzicie film po montażu? <laughs> Mi to totalnie skręciło. Nieźle. Taka creepy minka. Wracajmy do filmu. To kolejne pytanie. Co będziesz robił na święta? Pigonował każdego.
Jeszcze jak?
No, żartuję, będę spadł z rolniku. To kolejne pytanie. Od ilu działasz na ty? Z tego co pamiętam, to działam chyba od końcówki stycznia, ale postanowiłem usunąć ten kanał, bo coś tam popierdzieliłem, ale teraz nagrywam na nowym. Kolejne pytanie. Czy jestem gejem? No to robimy English or Spanish.
Baby, you got something in your nose. Sniffing that K, did you feel the hole?
No to macie English or Spanish. No to kolejne pytanie. Kiedy film na kanale Krzyhurlo i Marcysio? Jak Krzyhurlo mówi, już kończymy serię z Better Minecraft. Ledwo co nagraliśmy pierwszy odcinek, a Krzyhulowi już nie. No to ostatnie pytanie. Co się stało z Xaviksem? Tymczasem Xavix nic. Poszedł se po mleko i wróci za 15 lat. No żartuję. No to kończę odcinek, pamiętajcie sobie dzwonek, łapać za górze i życzę wam wesołych świąt przed Wigilią. Jak jeżeli to oglądacie przed Wigilią albo po Wigilii. No i pozdro.